Cześć. Może na razie będę monotematyczny, ale znowu jestem dzisiaj na pstrągach. Już nie wiem, który raz w tym roku. Jest wolny czas, to trzeba korzystać. Zmiana pogody. Było mroźno, teraz się raptem zrobiło. Wczoraj jeszcze było dzień mróz, teraz jest już na plusie ładnie. Ostatnio byłem, jeszcze <laughs> był śnieg, teraz w ogóle po śniegu nie ma, nie ma, nie ma w ogóle śladu, także woda jest, jeszcze jest na razie, jeszcze jest do łowienia, lekko trącona, ale do łowienia. Tylko się obawiam, że może w kwestii, nie wiem, kilku godzin, może i ta woda może, to dopiero mi się wydaje, że zacznie taki cały ten syf spływać, tak, także nie wiem, ale powinno być w takich warunkach, no powinno coś puknąć, ale zobaczymy, nie wiem. Jestem na nowym miejscu, sprawdzimy, jak nie, to się przeniosę w inne miejsce jeszcze. Na razie tyle, hej. Tutaj fajne miejsce. Bardzo ładna miejscóweczka z taką fajną wodą. Spokojną. Zobaczymy teraz gumeczką troszkę.
No, moje przypuszczenia się sprawdzają, że ta woda coraz bardziej się brudzi. Chyba trzeba będzie teraz, wydaje mi się, zmienić miejsce. Co prawda też nie wiem, czy tam będzie w tym innym miejscu, w którym myślę woda normalna, ale jest większa szansa na pewno na to, że będzie woda normalna. Ostatnio tam ryby były, to chociaż może dzisiaj przy tej zmianie pogody może jakieś większe by się ruszyły. Dobra, miejsce zmienione. Jestem na innym odcinku rzeki teraz. Tu jest akurat woda, tak jak myślałem, że będzie w miarę normalna. Woda jest normalna. Godzina jest dobra, bo jest godzina gdzieś po dwunastej, a to jest taka moim zdaniem teraz o tej porze roku najlepsza godzina brań, w sumie dwunasta do piętnastej, tak gdzieś tak, że spróbujemy. Zaraz założymy sprawdzonego żołnierza, woblera, szósteczkę. No i sprawdzimy, może coś się uda zrobić. Dobra, walczę. Kurczę, uważam dzisiaj, żeby do wody nie wpaść, bo ziemia jakaś strasznie śliska się zrobiła po tych roztopikach.
Skoro tu ostatnio brałem na gumy, to znaczy na woblery, to dzisiaj spróbujemy im gumkę z zapadanym. Gdzieś tutaj mam w woreczku, takim papierowym. Kolega w sklepie wędkarskim takie coś sprzedaje, proszę Państwa, ładnie gumeczka w tym. O! Kurde, ale, ale ryba! Ja pierdziu! Ale rybsko było. O Jezus Maria. Mm.
Branie bez brania było. Zaczep, myślałem, że to jest zaczep, a to kurna ryba. Dopiero jak zacząłem, jak podniosłem kija, zaczęło pulsować i patrzę, a to ryba. Ja pierdziu, takie rybsko. Ale gruby pstrąg. Kurna masakra. O Jezu. Siedzi drugi raz. Ale ryba. Ja pierdziu. Masakra normalnie. Ale ryba. Ja pierdziu. Życiowa będzie chyba. Chyba będzie życiówka. Ta, na bank. To ryba ponad sześć dych jest pewno. Ja nie mogę normalnie, szok. Ładnie zapięty w nożyczki dostał. A potok. Potok. <laughs> Proszę Państwa. Cóż ja mogę powiedzieć? Jak widać, podjąłem słuszną decyzję. Zmieniłem miejsce. Byłem tam w jednym miejscu, gdzie była woda brudniejsza. Mówię, jadę na swoje sprawdzone miejscówki, gdzie ostatnio łowiłem ryby na woblery. Także, no i dzisiaj jak widzieliście, pierwszy raz branie, stałem, rzucałem, mówię, w innym miejscu rzucałem woblerem, nie było nic. I sobie gumę, tak jak widzieliście, sprowadzałem, lekko rzuciłem w górę rzeki i schodziła gumka sobie w dół, tak? W dół schodziła i było przytrzymanie na, na środku rzeki. Myślałem, że to jest, że to jest jakiś zaczep, tak? No i nie przeciąłem tej ryby. I za chwilę poczułem tylko opór, tak? Ryba siedzi, no ale spadła mi. Od razu wiedziałem, że to jest ryba ponad pięć dych na pewno. Ale nie spodziewałem się, że drugi raz puknie w takim w sumie szybkim czasie.
No ale się udało, także drugie podanie. Ryba walnęła. I najlepszy numer to jest taki, że te, ta ryba już była złowiona wcześniej przez mojego przyjaciela Łukasza. Wtedy ja mu tą rybę podbierałem. Ta ryba miała, to było bodajże dwa lata temu chyba. Ta ryba miała wtedy pięćdziesiąt osiem centymetrów. A dzisiaj, no chyba, nie pamiętam teraz dokładnie, chyba dwa lata temu to było. A teraz ryba ma sześćdziesiąt trzy, także przyrost dobry. No jak widać warto wypuszczać ryby. Można kończyć na dzisiaj.